Ludzie różne dziwne rzeczy nagrywają na YouTube, to ja też nagram. Naprawiam płot, o. Proszę bardzo. Tu sobie dałem wzmocnienie. Jedna decha, druga decha, bo ta już stara przegnita. No, na dole to jest deska w ogóle z dachu. Została mi. Czy ta jest dalej solidna, ale po prostu tam było taki kawałek przegnity. To mówię, dobra, dam też tą, żeby to wzmocnić wszystko. Czekajcie, oddalę tak, o. Da się to jeszcze dalej? No, a generalnie ten płot nie był nigdy zrobiony. Była zrobiona tylko strona tam od sąsiada, a tutaj stała szopka, nie? W tym miejscu, którą rozdupcyłem. A tak jeszcze w ramach żartu, to widzicie ten tak odtąd, tu, o tu, dotąd. To już jest spłacone, nie? To już jest moje. Ten kawałek ziemi już jest mój, to już ten kredyt tutaj już jest spłacony, nie? Tak więc tam jeszcze troszkę trzeba ten dom tam, w ogóle mam Volvo, kurwa, w ogródku, nie? Ten dom trzeba jeszcze tam spłacić, coś co nieco, nie? Ten garaż spłacić, tu to wszystko spłacić, ale to, ten kawałek już tu jest mój. Tu se mogę mieszkać, kurwa. <laughs> A żeby nie było, że nie pokażę, jak ja to robię. Tą pierwszą deskę sobie ustawiłem do poziomicy i potem sobie robię dystans. O, śrubeczka tu, śrubeczka tu, no i deskę przykładam śruba do śruby. Jak na razie wszystko idzie ładnie w linii. Trzyma. Pion, poziom, pion. Do pionu, kurwa, nie do poziomu, do pionu. No. A tu potem oczywiście to tak zetnę, nie? No. Ale fucha, ale instruktaż. A no przecież muszę nagrać, bo już kolejny etap, nie? Znowu oddalę. O, deskę sobie przyłożyłem. Tutaj klampa, tutaj klampa, tutaj oko. No jest Erbauer, kurwa, power. Odległość, nie wiem, tam to jest chyba 30 mm. To od tego. No i oczywiście cyk i jadymy. No. No i na razie wygląda to tak. Oczywiście robota rodzi się sama. Teraz trzeba będzie cały ten płot pomalować. No nieważne, ale w każdym razie zastanawiam się, czy tego nie zostawić i tego nie zostawić. Bo teraz taki twój stary joke, ja to nazywam, że ja zawsze niczego nie kończę. Zazwyczaj mi to mówi moja. Nie wiem czemu taka zziajana mówi, kurwa, ty zaczynasz, nie potrafisz skończyć. Wiesz, i potem coś tam krzyczy, że jebaka, że jebaka, no, ale to nie wiem, dobra. No już dobra, no mam te deski tutaj tego, to chyba to dokończę, no już trudno. Ale ten kawałeczek zostawię, tak żeby nie skończyć, kurwa. <laughs> Taki jest efekt. Jak to mówią, z kosmosu kurwa nie widać. Tu już trochę pomalowałem. A tam to pierdolę, bo muszę najpierw to ogarnąć, ten cały syf. Aj, kurwa, gitara. Ale żeby nie było, tam takie gówno małe zostawiłem. Nie może być skończone. No. A to zresztą i tak, ja tutaj będę stawał sobie blaszak. Tak więc tego nie będzie widać. No ale. No to dzięki.